Pozwolę zadać sobie ostatnie pytanie. Ostatnio dość dużo mówi się o testamentach. Jaki ma pani stosunek do spisywania swojej ostatniej woli?
Znaczy ja myślę, że jest to istotne wtedy, kiedy byłam chora i się dowiedziałam, że jestem chora śmiertelnie, zachorowałam na białaczkę kilkanaście lat temu. Wiedziałam, że mam małe szanse, że długie leczenie przede mną. Pojechałam do mojego prawnika, spisałam testament, uczyniłam go wykonawcą tego testamentu. Ten testament do dzisiaj gdzieś tam u niego leży. Ja nie mam żadnych obaw, mam dwóch synów, jestem przekonana, że jak mnie zabraknie, to moi synowie, oni są ze sobą w cudownych relacjach. Udało mi się wychować naprawdę wspaniałych chłopaków, którzy są silnym, mocnym rodzeństwem ramię w ramię i jeden drugiemu na pewno łyżki nie wyrwie.
A jak to jest wyrwać się z objęć śmierci? Bo pani trochę tego dokonała.
Tak, to jest jakby się urodzić drugi raz na nowo. To jest takie duże zaskoczenie, ponieważ ja nie wierzyłam w to, że wyzdrowieję. Tak jak mówię, 5 lat było pół na pół, pół na pół, pół na pół. No i kiedy się okazało, że rzeczywiście ta moja choroba się zatrzymała, nigdy nie wiemy, kiedy ona może wrócić, bo białaczka limfatyczna przewlekła ma to do siebie, jak zresztą każdy nowotwór, że nawet jeżeli go przeżyjemy, to on w psychice zostaje, że kiedyś może wrócić. Ja się nigdy nie bałam śmierci i tej śmierci nie boję się do dzisiaj. Wszystko, czego się bałam i o co się martwiłam, doświadczając tego wyroku, to jest co moi synowie, którzy mają tylko mnie, zrobią beze mnie, że jestem takim spoiwem i takim najsilniejszym ogniwem w rodzinie. Zresztą jak byli dziećmi, mówili, że oni jestem mama Heroes, a dzisiaj mówią na mnie od mojego ulubionego idola Leonarda da Vinci, mówią do mnie Maminci. Mam także dwie wspaniałe synowe, które traktuję jak córki i oczywiście wiem, że ten brak mnie dla nich byłby dużym brakiem. Pępowina jest odcięta, ale stanowimy doskonałą bandę.
A jak zmieniło się pani życie? Czy nie może pani czegoś robić po białaczce?
No, moje życie się zmieniło o tyle, że muszę brać do końca życia leki okresowo i ponieważ ja oprócz tego, że zachorowałam na białaczkę, to chorowałam, znaczy nie chorowałam, tylko od dziecka mam tak zwany cierpię na niedorozwój wątroby.
Mhm.
Moja wątroba nie przerabia toksyn, stąd tak trudne było moje leczenie, ponieważ po drugiej chemioterapii wylądowałam na ojomie, całkowicie nieprzytomna. Wtedy się okazało, że mam rzeczywiście ten niedorozwój wątroby. Jest to o tyle niefajne, że wtedy, kiedy przyjmuję okresowo leki, bardzo mocno puchnę. No i to nie tylko jest kwestia estetyczna, ale puchną mi stopy, puchną mi dłonie. Jest to bolesne, jest to takie, czuję się dyskomfort, no, nudności, wymioty. No, muszę uważać.
A jakaś specjalistyczna dieta jest u pani?
Nie, ja jem w zasadzie wszystko, chociaż mam w domu dietetyczkę, ponieważ jedna z moich synowych, Kasia, jest świetnym dietetykiem, więc dzieciaki dbają o mnie, różne dostaję herbatki, ziółka, mam wsparcie, czuję się taką matką zadbaną, oddają mi to, co ja przez kilkanaście lat im dawałam.
Niech dbają, bo jest o kogo. Dziękuję bardzo.
Dziękuję ślicznie.